Najlepsze zagranie meczu.
I kto ma zagranie meczu? Jehehe! Różowa landrynka.
Ukorzcie się przed moją wolą. Nie zdołasz uciec.
Tam był jeszcze jeden, dopadłem go tam na końcu jeszcze jednego.
Pierwsza runda.
Włączam silniki.
Oto manifestacja nieszczęścia. Zaakceptuj swój koniec. Nie ostanie się.
Punktu będą musieli mnie pokonać.
Naprawię cię.
Sam z Orisą wygrałem?
Nabieram wysokości.
No dwóch było na punkcie, który zabiłem.
Wytaczam ciężkie działa.
A, trzy osoby zabiłem.
Rozkręćmy tę imprezę.
Nie zdołasz uciec. Jest czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzono. Doświadczcie niesamowitości. Ból jest nieunikniony. Wyciągam pomocną dłoń. Usychaj. Twoja nieobecność będzie mile widziana. Oferuję coś więcej.
Ale nie zdążyłem uleczyć, bo przyznawałem punkt.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Naprawię cię. Ukorzcie się przed moją wolą.
Nie wiem, ale się palisz.
Pierwsza runda wygrana.
Rzeczywistość poddaje się mojej woli.
Aha, 15 kili.
Włączam odliczanie.
Wynik?
Tak cholerką się gra? Ciekawe, czy będę miał złoty medal.
Nie trwóżcie się.
Wskoczyłem ze srebro 2 na złoto 5. Czekając na ciebie, jak sikałeś, to widziałem, że tam mi się już sugerowany medal pojawia.
Wiedza jest nagrodą samą w sobie. 5, 4, 3, 2, 1. Druga runda.
Dobra, dokończmy to!
Posmakuj trucizny. Regeneruj. Oto manifestacja.
Kurde, wracam wszystkie pociski naraz.
Wielkie umysły zawsze są prześladowane.
Widziałem filmik.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Co tym razem? Kucyk.
Nabijmy sobie parę likwidacji!
Poddaj się. Jestem wybitna. A teraz oczy szeroko otwarte. Niczym cień.
Rozkręćmy tę imprezę!
Oferuję coś więcej. Wzmacniam siły życiowe. Nie zdołam. Zlokalizowałam wroga.
Poddaję się mojej woli!
Lekarstwo na wszystkie dolegliwości. Odbudowałam twoją strukturę komórkową.
O, jak mój współczynnik likwidacji doskoczy.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Odnowię. Ukorzcie się przed moją wolą.
Życie chroni życie!
Poddajcie się mej woli.
Niesamowitości tym razem. Oby wrócić.
Pogódź się z losem. Poczujcie ukojenie.
Zwycięstwo.
Ui. Bad team.
Najlepsze zagranie meczu.
I kto ma zagranie meczu? Jehehe. Różowa landrynka.
Ukorzcie się przed moją wolą. Nie zdołasz uciec.
Tam był jeszcze jeden, dopadłem go tam na końcu jeszcze jednego.